Co się działo ostatnio, zapytacie? Stworzyłem sobie dosyć potężny łuk, Power 5, Mending oraz Unbreaking 3. Miałem to wszystko z łowienia ryb całymi godzinami. Założyłem na swoją netherite'ową klatkę Protection 4 oraz Mending. Zostawiłem Turbo mały prezent, żeby wyrównać rachunki za mały scam z drugiego odcinka, jak dobrze wiecie. Wybrałem się do twierdzy w Netherze i zebrałem 3 głowy Witherów. Nie obeszło się bez śmierci. Dałem boosterkowi name taga, uprzednio dając mu 2, za co on obdarował mnie paroma diamentami. Wymieniłem się również z Bambim, trochę slime'u za wełnę i brodawkę, ponieważ on zebrał wszystkie z fortecy. No i to wszystko, możemy wracać do teraźniejszości. Także hej, cześć i siemaneczko, z tej strony Vitrox i witam was tutaj w trzecim odcinku z Eremcrafta. Jesteśmy aktualnie w bazie MRX-a i dlaczego tutaj zaczynam odcinek? Ponieważ no <laughs> tutaj się dużo zmieniło. Chciałem wam generalnie na początku odcinka pokazać właśnie bazę od chłopaków tutaj, bo naprawdę jest co pokazywać, w sensie po prostu lekki, szybki look, nie chcę tutaj dużo spoilerować, bo zapraszam was serdecznie do nich. Macie wszystkie linki w opisie do wszystkich kanałów, ale chciałem wam pokazać po prostu, jaki klimat jest u każdego z nich. No i naprawdę po prostu polecam zobaczyć ich perspektywy, bo też fajnie to u nich tam wszystko wygląda. Także tutaj jesteśmy właśnie w bazie MRX-a, za chwilę przejdziemy się do Bambiego. No i oto jesteśmy w bazie od Bambiego. Tutaj dużo się nie zmieniło akurat w tym miejscu, ale generalnie powstał tutaj taki fajny przesmyk, który prowadzi nas do naszych dalszych części bazy. Bambi generalnie ma dosyć ciekawy i niestandardowy pomysł na bazę. No ale to myślę, możecie się też u niego dowiedzieć, także też serdecznie zapraszam do niego. Mi zostało tak naprawdę do odwiedzenia jeszcze, został mi Turbo oraz Booster. U Turbo, jak wiecie, bywaliśmy już nieraz, no ale od niego się trochę zmieniło właśnie, bo było tutaj, o mój Boże. Cóż, będę wam to musiał wyblurować, <laughs> bo na 100% nie będę w stanie tego pokazać. No chyba, że Turbo to wrzuci do odcinka, no ale generalnie rzecz ujmując, tam się dzieje, w sensie tam się dzieje coś nowego <laughs> u Turbo. On generalnie będzie tworzyć tutaj bardzo ładne, modernistyczne miasto, także no polecam też wpaść do niego, bo naprawdę fajnie też to u niego tam wygląda wszystko. I progres się jak najbardziej robi. Został nam jeszcze booster po drodze. I u boostera właśnie wygląda to następująco. Tak naprawdę też jest fajny, duży progres. Tam mamy boostera, jak widzicie, <laughs> dosyć nieźle się już wyrobił tutaj, jeśli chodzi o zbrojkę i tak dalej. No, wygląda naprawdę fajnie u niego i też mówię, no u niego dosyć ciekawie wygląda ta perspektywa, także wpadajcie, oglądajcie, a my przechodzimy do naszego normalnego już odcinka tak naprawdę, gdzie zobaczycie, co się podziało w mojej bazie.
No i jedyne, co tak naprawdę mogę wam pokazać, to taka perspektywa. Po drodze złapałem jedną głowę piglina, jak widzicie, także no, <laughs> wygląda to dosyć śmiesznie. Ale wracając do mojego normalnego looku, pokażę wam coś, ponieważ zostałem smerfem, jak widzicie. Tak to wygląda. Jestem smerfem i mieszkam w grzybie, więc no, to się dopełnia. <laughs> Też ten look wygląda troszkę bardziej świątecznie, mam wrażenie, więc no, jednocześnie się wpasowuje w nadchodzący klimat. No i tak to też właśnie tutaj wygląda. Dlaczego robię to z bazy? Bo no muszę po prostu... Nie mogę wam wszystkiego pokazać tak jakby, ponieważ no jestem tutaj... Może inaczej. Skoruptowało mi po prostu pliki, które miałem z nagrania praktycznie całego odcinka i muszę po prostu je powtarzać, więc niestety tak to wygląda i musicie jakoś, mam nadzieję, że nie będzie to jakoś mega dziwne, czy coś, czy jakieś takie, nie wiem, no mam nadzieję, że będzie to normalny odcinek. Także generalnie zapraszam was teraz do tego, jak to powstał mój Villager Breeder, ponieważ no teraz tak naprawdę za to się zabieram.
Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Także tak naprawdę breeder mamy tutaj już skończony. Tu już mamy pierwszego naszego villagera, którego będziemy za chwilę transportować do MRX-a, ponieważ to jest dług, który mamy tutaj do spłacenia. Mamy mu przetransportować dwóch villagerów. No a tutaj tak to właśnie wygląda. Musiałem zrobić tutaj daszki, żeby żadne pioruny z jakiejś burzy tutaj przypadkiem naszych villagerów nie pozamieniały w witche. A działa to generalnie następująco. Tam mamy on-off switch. Tam jest dźwignia za tym, więc jak odsuniemy ten blok, villagerowie widzą te łóżka. No i wtedy widząc te łóżka mają wrażenie, że mogą sobie tutaj wytworzyć dzieciaka. No i ten dzieciak, może ja wam to pokażę, będzie lepiej. Więc ogólnie wygląda to tak. Mamy tutaj te łóżka, mamy ten on-off switch, więc jak go sobie odklikniemy, tutaj mamy dziurę. I kiedy jest tutaj dziura, w ogóle trochę się ich zebrało, ponieważ szafkowałem przez całą noc.
Kiedy jest tutaj ta dziura, wtedy oni widzą łóżka, robią dzieciaka. Dzieciak generalnie, villager, lubi skakać na łóżkach, więc widząc tego trapdora tutaj, widząc tego trapdora tam, myśli, że jest w stanie przejść do tych łóżek, żeby na nich poskakać. No i jako że jest w wysokości jednej kratki, no to wychodzi tutaj sobie, no i spada właśnie do tego water streama. Potem przechodzi sobie tędy na sam koniec, no i wskakuje tutaj na ten oto murek, no i tutaj tak naprawdę czeka, aż urośnie. No i kiedy urośnie, mamy tutaj wodę na tym poziomie, przez to, że jest na murku, jest on trochę wyżej niż blok, także po prostu jego głowa w tym momencie zahacza o tą wodę, no i wypływa tutaj sobie do tego miejsca, no i jest automatycznie spychany w to miejsce. Villagerów jest tutaj naprawdę dużo, także dlatego też się tak troszkę bugują, ale tutaj pod spodem mamy potem system, który ich stąd wyciąga. Tutaj wychodzi minecart, wyjeżdża sobie tutaj i zgarnia po drodze właśnie villagera, który sobie stoi tutaj na tym bloku. Także tak to wygląda, oni sobie tutaj wyjeżdżają i potem wjeżdżają tutaj sobie właśnie na samą górę. Jako że nie mam tylu tutaj raili, żeby go doprowadzić gdzieś tam do MRX-a aż to tutaj będziemy właśnie sobie rozwalać to i zamieniać to na łódkę, no i łódką go właśnie transportować tu przez ten cały przesmyk, który tam sobie pociągnąłem już wcześniej. Także spotkajmy się teraz z MRX-em, no i zobaczmy, jak to tutaj wszystko zadziała. Mam nadzieję, że będzie zadowolony, że w końcu dostał swoich villagerów. MRX?
Halo, halo.
Jesteś może w bazie?
A jestem.
No to zobacz, co dla ciebie mam.
<laughs> Widzę łódkę bez gracza, która powoli sunie naprzód.
<laughs> To nie jest jedyna łódka. Jak widzisz, przeprowadziłem ci w końcu twoich dwóch villagerów, o których prosiłeś.
Nice.
Także spłata długu w połowie jest już zakończona tak naprawdę.
Dziękuję bardzo.
A co się stało z tą wędką? Weź mi przypomnij.
Ja już mam wędkę, więc spłata długu jest zakończona nawet w całości.
Aha, no właśnie, dobra. To super w takim razie. Masz dwóch villagerów, możesz ich sobie wstawić gdzie tam tylko chcesz. No i powiem ci, masz tu naprawdę mega klimacik na twojej działeczce. Właśnie na początku odcinka pokazywałem w sumie miejscówki u każdego z graczy, żeby właśnie zachęcić też ludzi do wpadania do nich. I no powiem ci, naprawdę fajnie to tutaj wygląda. Pszczółki latają, to jest mega ożywiłe miejsce. Mega fajnie to wygląda.
To się cieszę, że ci się tutaj podoba, bo nie ukrywam, strasznie dużo czasu tu spędziłem. O!
No tak to wygląda. Co ty zrobiłeś? <laughs>
Wyrzuciło mnie z komunikatem flying is not enabled on the server. No i znowu to samo.
Okej, bo zniknąłeś na chwilę z łódką z villagerem. Myślałem, że wywaliło łódkę z villagerem, ale okej. No, także jak jesteśmy kwita w takim razie, to ja wracam do swoich dalszych obowiązków.
Poczekaj, mam dla ciebie coś, mam dla ciebie coś jeszcze.
Masz dla mnie coś jeszcze?
Musisz poczekać chwilę. Mam dla ciebie coś jeszcze. Byłem przed chwilą u Boostera i mam takie coś i takie coś.
Uuu.
Mam nadzieję, że ci się spodoba. <laughs>
Pewnie, że mi się podoba. Ja tutaj zbieram. Ja jestem zbieraczem, horderem tutaj wszystkich mikrobloków, <laughs> także jak masz coś, czego nie... W ogóle mogę zobaczyć, co masz?
Tak, chodź, chodź, chodź.
Spoczko.
I ten. No tutaj masz ogólnie. To co mi zaproponujesz za tak pokaźną ilość głów, które chcesz ode mnie zabrać?
No właśnie chciałem cię zapytać. Na dole tutaj i na dole tutaj sobie wylistowałem wszystkie, które bym od ciebie chciał pojedyncze. No i co byś za to ode mnie chciał? Jest ich tutaj 6. Tutaj mamy 16 jest ich tych głów.
To wiem. Sam zdecydujesz, dam ci dwie opcje,
Dobra.
bo mam dwie rzeczy, w których potrzebie jestem. Te rzeczy to pierwsza opcja to jest żelazo.
O matko, tego ja też. <laughs> Ja też. Byłem ostatnio kopać bardzo długo, żeby wykopać żelazo, bo potrzebowałem go masę po prostu na swoją farmę slime'ów. Także, no, okej, a druga opcja? <laughs>
Powiem o tak, mamy dwie opcje. Pierwsza opcja to jest tak żelaza, o tak.
Mhm.
A druga opcja to jest 6 ender chestów.
Jakim cudem mam ci skombinować 6 ender chestów?
<laughs>
Ja przecież ostatnio sobie 3 rozwaliłem chyba, czy 2.
Ja będę musiał teraz ten właśnie, dlatego o to mi chodzi, bo jedno i drugie będę musiał na odcinku wyfarmić i kwestia jest które.
Ender chesty, chłopie, nie, to nie ma szans. Przyniosę ci żelazo, ale to na pewno nie teraz.
Spoko, spoko, nie musisz teraz.
Muszę go ten...
Główki możesz sobie teraz wziąć, <laughs> a my tutaj kolejny dług zaciągamy. <laughs>
Masz w ogóle ender chesta tutaj gdzieś?
Tak, na dole w magazynie jest.
Dobra, to sobie przełożę w takim razie tutaj te 6 główek. I sobie przełożę jeden ender chesta i potem resztę. To dzięki w takim razie bardzo za deala.
Dobra.
Przyniosę ci to żelazo po prostu jak je zbiorę.
Dobra, nie ma żadnego problemu, to w takim razie dziękuję bardzo również.
Ja również, to trzymaj się. Hejo.
Cześć, cześć.
<laughs> Okej. A także jak widzicie, jesteśmy już tutaj po dealu z MRX-em i zaraz zabieramy się za naszą bazę, ale tutaj właśnie dobiję zaraz jeszcze deala z boosterkiem tak naprawdę, bo potrzebuje od nas Soul Sanda. Także weźmy tu sobie 32 potrzebuje od nas i dostaniemy za to diamencik.
Troszkę ich już mamy tutaj, ponieważ w międzyczasie, między odcinkami wybrałem się jeszcze na jedną czy tam dwie sesje kopania. No i mamy 27 diamentów, trochę tutaj w zapasie jeszcze. No i zbrojkę również sobie zrobiłem, ponieważ <laughs> swoją utraciłem. No czego później się jeszcze dowiecie. W każdym razie tak, za chwilę spotkamy się tutaj jeszcze z boosterkiem, będzie mała wymiana i pędzimy w takim razie potem do timelapsa. Jest i booster w takim razie. Tutaj Soul Sand. Ciach. Okej. <laughs> Także wymiana oczywiście zatwierdzona, booster sobie idzie, a my zabieramy się w takim razie do timelapsa.
No i tak oto wygląda już nasza wyspa. Jak widzicie, doszło jeszcze tam ognisko. A mamy tutaj grzybki piękne, które są również oświetlone. Tutaj od dołu, jak i od góry na grzybkach są jakieś różne punkty tutaj, które je oświetlają. Mamy właśnie te trzy grzybki, dużo mycelium. Niestety mycelium mi się skończyło, będę musiał znowu iść się pokopać. No i właśnie tak to tutaj się prezentuje. Myślę, że wyszło to naprawdę fajnie i już ten efekt na wyspie jest jakby odczuwalny. Dodałem też właśnie liście od Bambiego, które dostałem, trochę trawy, którą pozbierałem. No i gdzieś ten efekt tutaj już fajnie wygląda. To wszystko tutaj fajne te szczegóły dookoła są. No i mamy też oczywiście pole naszych dyń. Jest ich póki co troszeczkę za dużo, bo niektóre powyrastały na przykład z tego, a nie chciałem, żeby powyrastały z tego, więc muszę to troszeczkę jeszcze, że tak powiem, poodchudzać. No ale generalnie bardzo mi się podoba, jak to poletko dyń tutaj wyszło, właśnie z taką ścieżką przez sam środek. No i mamy tutaj wtedy bez problemu zejście na dół do naszych dyń, które się tutaj zbierają, których swoją drogą mamy już coraz więcej. No i też coraz bardziej będziemy poszerzać tam te tereny na dole z czasem. Tutaj też troszeczkę to się poszerzyło. Tutaj myślę, że zrobimy sobie w tym miejscu jakiś większy magazyn na te dynie. Jak już będziemy mieć tak naprawdę cały ten teren zrobiony pod spodem z hopperami i wszystkim, to wtedy pociągniemy sobie tutaj jakieś miejsce do magazynu. A póki co, no wygląda to w taki sposób. Nie wiem, skąd do mnie strzelają. A tu się skrył, skubany. No. Dobra. No i tak to właśnie wygląda. Na moje eku na razie nie zwracajcie uwagi. <laughs> W sensie o to mi chodzi dokładnie. Mówię, nagrywam to, że tak powiem, drugi raz. Więc już jestem troszkę po wszystkim, że tak powiem. Dobra, no tak to wygląda. Tu mam jeszcze ognisko, brakuje mi niektórych bloków, po prostu pokończyły mi się w trakcie tutaj budowania tego wszystkiego. Będziemy się za to zabierać jeszcze kiedy indziej, w sensie zrobię to pewnie poza odcinkiem czy coś takiego, dokończę już sobie tą wyspę, tak żeby była właśnie na finito na kolejny odcinek. No i będziemy mogli w kolejnym odcinku zająć się jeszcze kapeluszem grzyba, bo to jest ostatnia rzecz, która nam brakuje tak naprawdę z naszej tutaj bazy startowej, z naszego tutaj starter base'a.
To jest właśnie ten grzyb. Tutaj, ten kapelusz. I no wiadomo, są jeszcze jakieś tutaj małe rzeczy nie do patrzenia, ale generalnie cały grzyb tutaj jest skończony, prezentuje się moim zdaniem pięknie. No i właśnie brakuje kapelusza. Widzicie zarys tego kapelusza mniej więcej już jak się tutaj planuje. No ale nie mam na chwilę obecną odpowiednich bloków, muszę ich po prostu sobie tutaj pozdobywać trochę. A teraz, moi drodzy, chciałem wam jeszcze pokazać tak naprawdę farmę slime'ów, ponieważ stwierdziłem, że tutaj generalnie w tym miejscu mniej więcej mamy trzy chunki slime'owe obok siebie tak naprawdę i stwierdziłem, że genialnym pomysłem byłoby tam zrobić sobie farmę slime'ów, no i właśnie te slimy potem sprzedawać, używać ich do różnych redstone'owych komponentów i tak dalej. Generalnie pomysł fajny i tak dalej, ale no wykonanie, <laughs> jak to mówią, a zobaczycie sami zresztą. Zapraszam na timelapsa z farmy slime'ów. Ile ja sobie krwi napsułem przy tej farmie slime'ów, to nie macie pojęcia, naprawdę. No tak to wyglądało. Zejdźmy sobie na dół, pokażę wam, jak to właśnie na miejscu już się prezentuje i no opowiem wam generalnie o tym, co się stało. Mianowicie moje EQ netherite'owe, jak widzicie, mój pickaxe oraz mój miecz, no po prostu zniknęły. Miałem jakby przez cały tutaj odcinek, oczywiście ich nie miałem, bo mówię, nagrywam to drugi raz, bo mi się <laughs> skoruptowało wideo, ale tak, no gdyby tego oczywiście było mało, no to musiałem zginąć od slime'ów, no i po drodze trafiłem na, prawda, Na utopieńców, no i niestety tak to wyszło, że też mnie zabili dwa razy, potem wróciłem po swoje rzeczy, to slimy mnie zabiły z 4 razy czy 5. No i tak to szło sobie w kółko, aż moje itemy się zdążyły zdespawnować i po prostu wszystko straciłem, co miałem wtedy w EQ, więc no dużo rzeczy straciłem. Straciłem Ender Chesta, straciłem swoje pickaxe zenchantowany oraz miecz mocno zenchantowany właśnie netherite'owy. Straciłem, no dużo, dużo rzeczy straciłem generalnie, ale gdzieś tam się odbudowuję powoli. Byłem kopać, byłem właśnie po więcej diamentów i tak dalej. To już na przykład tu mam Silk Touch, jeszcze mam tam zenchantowany właśnie gdzieś sobie z powrotem w bazie, więc jakieś tam rzeczy w miarę to odbudowuję EQ, ale byłem naprawdę zdruzgotany, jak mi te rzeczy zniknęły, no ale tak to właśnie się tu prezentuje, <laughs> przynajmniej jest to już skończone, mogę właśnie robić sklep w następnym odcinku. No i mamy trochę slime'ów, troszeczkę się ich zdążyło tutaj zbierać, mam jeszcze trochę ich w bazie. Tutaj w tych innych też zaczynają się zbierać jakby te stanowiska tutaj pozostałe. One troszeczkę później tutaj jakby się pojawiły, także też w nich oczywiście trochę mniej tych slime'ów jest, ale gdzieś ta farma cały czas sobie tu chodzi. Generalnie ona polega na tym, że jak widzicie, mamy tutaj taką platformę hopperów, które, no mówię, niełatwo było zebrać, bo musiałem wiele razy udać się właśnie kopać, żeby <laughs> zebrać tyle żelaza, żeby móc je skraftować. No ale właśnie prezentuje się to w taki sposób. Mamy tam przykład tego, jak to działa. Mianowicie slimy spawnują się w tym miejscu, ponieważ ten chunk, ten chunk oraz ten chunk są chunkami slime'owymi. Ten nie jest. No i właśnie tu wygląda to tak, że mamy Iron Golemy uwięzione w taki sposób u góry. Zrobiłem tu mostek, popchałem na nim Iron Golema do środka, zablokowałem trapdoorem i sobie tam siedzi. No i pierwotnie design był taki, że te bloki jakby tutaj były, ale musiałem je stąd usunąć, żeby był taki bardziej kolisty tutaj kształt. No i to ma zapobiegać temu, że kiedy się tu u góry spawnują właśnie te największe slimy, to właśnie one nie są w stanie dosięgnąć tego golema, bo wcześniej były w stanie go dosięgnąć jakby tutaj na wprost, jak tam do niego skakały czy coś takiego. Czasem się to zdarzało, no i moje golemy tutaj chyba 2 albo 3, które zrobiłem, zginęły, więc dużo irona poszło się, prawda, palić, że tak powiem. <laughs> No i tutaj tematycznie, prawda? No i mamy tutaj takie 4 duże ogniska tak naprawdę. Wygląda to tak, że mamy tutaj dużo właśnie ognisk. Te slimy po zespawnowaniu się wyczajają właśnie najbliższego golema, bo nieważne w jakim chunku się zespawnią, nieważne w jakim miejscu, jakiegoś golema sobie wyczają na pewno po krótszej czy dłuższej chwili. No i właśnie zaczynają do niego zmierzać, jak widzicie, no i nie są w stanie do niego dotrzeć oczywiście i wpadają tutaj i płoną. To jest tak zrobione, że mamy tutaj półtora bloka, że tak powiem, w sensie one spadają na te ogniska i płoną na nich i nie są w stanie wyskoczyć nawet największe na zewnątrz, no i wszystko sobie pięknie spada właśnie przez hopery potem do moich skrzynek. Także farma działa, bardzo mi się to podoba i tak.
Mam nadzieję, że też będzie dużo profitów z niej i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o to miejsce. Mówię, no masakra, jeśli o to chodzi, tyle razy, ile ja zginąłem. No i tutaj jeszcze mamy chesty, w których mam dosyć dużo surowców na jakieś ewentualnie przyszłe, jak widzicie tutaj, budowle. Także bardzo fajnie, tam jeszcze sobie tamtędy wchodziłem. No i tak to właśnie tutaj się prezentuje. Teraz myślę, że zostało nam jeszcze ciutkę czasu i moglibyśmy się udać. Mógłbym wam pokazać w ogóle, gdzie jest Shopping District, jak on wygląda, jeśli chodzi o jego teren i też generalnie właśnie co tam możemy zrobić, bo tak naprawdę jak patrzyłem, uzbierało nam się bardzo dużo pumpkinów i melonów, także stwierdziłem, że zrobię sobie taki mały straganik, który po prostu, na którym będę sprzedawać te pumpkiny i melony właśnie. Może trochę nam profitu z tego wpadnie, fajnie by było. Także zabierzmy się właśnie z naszej bazy do Shopping Districtu i zobaczymy się tam na miejscu. Ja wam przedstawię, jak to tam wszystko wygląda. Tak oto się nam tu prezentuje nasz pierwszy stragan, który właśnie będzie naszym pierwszym sklepem. No i wyszedł, myślę, naprawdę fajnie. Nic nie robiłem tutaj z podłożem, ponieważ na to mam osobny pomysł, który tutaj będzie, prawda, mieć na myśli całość tego terenu, co myślę będzie dosyć ciekawe, ale to musicie, mówię, poczekać, <laughs> bo troszeczkę to zajmie, myślę. No ale właśnie tak to wygląda. Mamy tutaj chesty, w których mamy emeraldy, które właśnie pokazują ile za co. No i sprzedaję tak naprawdę za jednego diaksa stack tych pumpkinów i za jednego stack melon, znaczy połowę stacka melonów. Także tu mamy pumpkiny właśnie powsadzane do tych skrzyneczek sobie. No a z drugiej strony mamy powsadzane właśnie melony. No i generalnie myślę, że sklep wyszedł bardzo fajnie. Użyłem troszkę tych mikrobloków, które gdzieś tam pozyskałem w trakcie i mega, mega mi się to tutaj no podoba tak naprawdę.
jak to wyszło. Więc powiedzcie, co sądzicie o tym wszystkim, co <laughs> dzisiaj się porobiło. I grzyb właśnie, i stragan, i farma slime'ów. No a z mojej strony to będzie wszystko. Ja wam dziękuję, że oglądaliście. Pożegnam się tutaj z wami w Shopping Districtie, w jego początkach tak <laughs> naprawdę, bo prawie nic tu nie ma. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów. Trzymajcie się. Hejos.